Au! Oh!
Cześć, witajcie, z tej strony GenixPL. Witam w drugim już odcinku, dopiero w sumie, w drugim odcinku z naszej serii 1 vs 1 w League of Legends. Postanowiłem zagrać Gangplankiem, gdyż jest darmowy, a mi się przed tą rotacją mi się bardzo spodobał w ostatniej rotacji, kiedy on był darmowy, także pierwszy raz nim zagram 1 vs 1, nie powinno być jakoś ciężko, wtedy mi dobrze szło. Dlaczego gram 1 vs 1 znowu, a nie jakieś 5 na 5 albo coś tego typu? Ponieważ dzisiaj gram turniej i chciałbym się rozgrzać, a więc postanowiłem, że tą rozgrzewkę też sobie nagram, to powinienem to wstawić, <laughs> mimo tego, że być może przegram i tak dalej. Tak, więc jak widzimy, nie widzimy naszego przeciwnika. Z tego co kojarzę, on miał 16 level, także ja mam dużą przewagę, bo 5 leveli, a to jest też duża bardzo różnica tierów w runach. Oczywiście runy będą zamieszczone, moje runy, te z którymi obecnie gram, będą zamieszczone w opisie do tego filmu. Ja wybrałem standardową barierę i Ignite, jak już mówiłem, to jest chyba najlepsze zestawienie. Mamy Fizza. Bardzo trudna postać, bardzo mocna. Ciężko mi powiedzieć, jak mi będzie z nią grać. Na pewno nie jest łatwo, chociaż te moje strzały powinny bardzo łatwo go odpychać. On jednak musi też walczyć z bliska, a te moje Q powinno bardzo dobrze sobie z tym radzić. No zobaczymy. Bardzo mocna postać, tak? On wybrał Flasha, zwalił pierwszego spela, mógł wziąć barierę, ma już level, który mu pozwala na wzięcie bariery Ignite'a standardowo. Coś się długo załadowywał, ale teraz sobie pogramy. Tak jest. Messer Sztesier jakoś to 1, 2, 3. Nie wiem, czy dobrze ten przeczytałem, jak nie, to może jakiś Niemiec albo ktoś, kto dobrze po niemiecku mówi z widzów, może mi napisać w komentarzach, jak to się powinno czytać. Tak. Bardzo się cieszę, że wam się podobała seria z Battlefielda, bo jak już usłyszałem, W ostatnim filmiku chcecie, żebym ją kontynuował, mimo tego, że już tak dawno jest od premiery i tak dawno od tego, jak pojawiły się wcześniejsze filmy. Ja na szczęście nie usunąłem <clears throat> reszty odcinków, nagrałem je do końca, ale nie usunąłem, chociaż miałem już wielokrotnie takie chęci zrobienia tego. Także sobie po prostu na spokojnie powstawiam, czyli odcinki będą się pewnie pojawiały podwójnie, LOL i Battlefield zarazem. Dodatkowo też zdjęto mi blokadę, jak już zauważyliście w poprzednim filmu. Mogę wstawiać nieograniczonej długości filmy, także te odcinki z Battlefielda już nie będą podzielone na 3-4 części, jak to było wcześniej, tylko je sobie teraz po prostu zmienię, bo już je całkiem przetworzyłem, są gotowe do wstawienia, ale są podzielone na 15-minutowe odcinki, ja sobie to po prostu szybko tam pozmieniam w moim programie. Tak, i ładuje się, jednak nie jest tak szybko, jak myślałem, ale też nie najgorzej. Chyba nie gra na netbooku, tylko na jakimś starszym komputerze. O, poczekajmy jeszcze chwilę, tak już ostatnie procenty, ostatnie kilobajty wchodzą powoli, męcząc się, ale dochodzą. Tak, ja nadal mam katar, ale chyba to jakoś nie przeszkadza. Ostatnio w ogóle obejrzałem sobie moje stare dwa odcinki z League of Legends, te bardzo takie stare. I jak się uśmiałem, jak mi się głos zmienił, to jest w ogóle nie do pomyślenia. Bardzo polecam ludziom, którzy jeszcze mutacji nie przeszli i tak dalej, nagrać siebie gdzieś swój głos po prostu i potem po kilku latach zobaczycie, jaka to jest różnica. Kupa śmiechu, mówię wam. Jeszcze z tym katarem to już całkowita różnica. No już 4%, już doczekać się nie możemy, już chcemy grać, kupować pierwsze itemy, jednak się jeszcze nie załadował. Czekamy na niego nadal. Jest 100%, proszę Państwa, ale ruszył z kopyta, ale będzie się działo, ale emocje sięgają zenitu, ale będzie frajda. Ja polecaję tu takie itemy, w sumie mógłbym je wziąć, ale wiem, że ja muszę coś zwalić i kupię. Kupiłem, nie kupiłem to. Nie będę tu tak startować jak Timosem swoim. Także na spokojnie tak pójdę.
And a bottle of rum.
Czy chcę to? Nie chcę tego na razie. HF. I na spokojnie sobie tam pójdziemy.
I ain't got me legs yet, landlubber.
Wiem, że mogę używać shifta, tak? Mogę? A nie, chyba już nie mogę. Albo nie wiem, jak tego używać. A, buźkę mu chciałem dać.
Well, blow me down.
No.
Tak sobie spokojnie tutaj postoimy. Nie będziemy za bardzo się pchać, gdyż z takim itemem nie mamy za dużo
Avast me hearties!
Minions have spawned.
HP. Tak sobie postoimy. Dostajemy dodatkowego golda. Jestem ciekawy, co on wziął na początek. Także nie musi być tak źle. Dodatkowy bardzo mocny haras. Ja jak się cofnę, to postaram się kupić łzę i coś na HP od razu.
Shiver me timbers!
Ale mamy bardzo mocną farmę golda. Ciekawe, czy on w ogóle jest. Nic nie odpisał.
Ahoy!
Się boję, że go nie ma i będzie dupny odcinek. Wtedy sobie po prostu pusznę to jak najszybciej. Ale wstawię, bo jak nagrywam, to już mi się nie chce wyłączać.
Yar!
O, chyba go nie ma. Dupa by była straszna. O, dawaj, dawaj, dawaj. O, wszedł krytyk ładny.
Yo ho ho, and a bottle of
Juhuhu. Yeah. Ej, little motherfucker. Zobaczmy, czy go tu nie ma. No chyba nie ma. Dupa. No nie usunę tego.
swab that
Trochę tu powiedziałem, to nie będę tego usuwać, ale słabo. Chciałem się rozgrzać przed tym turniejem. Jak się tu... O, wrócił. No ty. To fajnie, że wrócił.
Shiver me timbers!
Co prawda będzie z farmą do tyłu i z levelem, ale zepsułem. Z farmą i z levelem. Jezu, nie to.
Avast me hearties!
Coś mi nie idzie. Żebym takich misklików nie robił na tym turnieju, bo nie byłoby ciekawie.
Ahoy!
Z tego wszystkiego Q mi się nie załączyło. Nie wiem, co on kombinuje. Niby jest, bo napisał, ale niby też nie. Nie chcę za bardzo puszować, bo by się jeszcze obraził.
Well, blow me down!
Takie chamskie, jak ktoś jest AFK. Ale znowu nie wiadomo, czy wróci. Jak nie będziemy puszować, a on... O, wróci, dobra, jest.
I ain't got me ground legs yet.
On ma item do przodu zawsze. Może po prostu bym poczekał. A ten haras go będzie mocno boleć. Ja tutaj już dobrze zebrałem apteczkę jego pierwszy. Jestem mocno do przodu. Muszę to utrzymać pusznięte, wtedy będzie bardzo ciężko mu cokolwiek zrobić, gdyż on musi...
Nothing but a bilge rat.
Nie może bić z dystansu.
I'll be using you for chum.
O, zużył flesza, jednak mało mu to da. On chyba tam zebrał już swoją apteczkę. Także ja to sobie spokojnie pusznę, żeby móc potem łatwiej jego apteczkę zbierać.
Oj, nie w tą stronę, koleżko. Lekko fuksa miał. Mógł łatwo zginąć od tego. Ja sobie zjem. On teraz nie podejdzie, ja tu już zebrałem apteczkę. Apteczki, żeby ktoś nie wiedział, się pojawiają co minutę. On się będzie bał podejść, ja się mu nie dziwię. Będzie musiał czekać, aż mu potiony wyleczą. Ponieważ jeżeli wejdzie mi krytyk z Q, to naprawdę duże obrażenia potrafi zadać. I może zginąć po prostu na jednego shota. O! Tak. Nie pomyślałem o tym, że może podskoczyć, ale jeżeli teraz już podskoczył, to znaczy, że już teraz ich nie ma podskoku. Myślę, że bardzo zepsuł na początku. Ja jakoś tego bardzo nie pusznąłem, jak widać. Ledwo co to miniony podszkodzi. Bardzo zepsuł. Nie wiem, czy miał laga, czy co. Pasywka go dobiła chyba. Chyba tak. On ma chyba lagi, coś mi się tak zdaje. Ale to chyba nie wiem w sumie. Albo się gubi w tym wszystkim. Jak przerzuciłem się na smarkasty, bo pomyślałem, że prędzej czy później i tak się będę musiał na nie przerzucić, to mi było bardzo ciężko, ale zjebałem. Aha, spierdalaj. Spierdalaj. <laughs> Spierdalaj. Uff. <laughs> Ale zjebałem. O ja dziękuję. <laughs> Ale to zepsułem. Na szczęście on sobie nie kupił temu, tylko szybko do mnie popędził. Ja tu się spokojnie wyleczę na tych potach, będę go harasować co nieco. On ma już ulti, także bardzo dobrego slowa ma w zanadrzu. O właśnie. O tym mówię. Jednak nie był to wystarczająco duży slow i teraz ja będę mieć problemy. Wrzucę mu tu ulti, by mu jak najwięcej zadało. Takiego harasa małego dam. Tam trochę minionów polas hitowałem tym samym. Mam to szczęście, że mam te swoje pomarańcze. On nie podskoczył. No, tutaj stracił już tą dużą przewagę, jaką miał nade mną. Zostawię tamtego miniona, ponieważ moja pasywka go dobije. Muszę kupić łzę, ponieważ ona jest, jeżeli się ulepszy Manamurę, Muramanę, nie wiem nawet jak to się nazywa dokładnie, to potem bardzo dużego boosta daje na naszym Gangplanku. Myślę, że on tu zaraz zacznie uciekać. Właśnie, tak jak teraz. Jednak uciekanie przed Gangplankiem to nie jest dobry pomysł, bo on ma slowa. Także już mógł nie uciekać, tylko walczyć, by mi więcej zrobił. Ja wiedziałem, że <laughs> zaraz zacznie uciekać, takie przeczucie po prostu już. 7 sekund, tym razem nie mogę tego zwalić, bo już będzie miał dość mocną przewagę.
7, o, już idę, już. On jest bardzo szybki. Jeszcze tu wieżę schituję. Nie będzie źle. Jest egzekucja. Oczywiście zaczynamy od tier. Tak, jest łza. Od razu to kupmy. Butów na razie ulepszać nie będziemy. Coś na HP by się przydało, ale też... Gdzie jest Health i Magic Resist? Co z tego by nam się przydało? Banshee przeciwko niemu tak średnio myślę, że działa. To na pewno. Mana, Magic, tak wiem, co to daje w sumie. Chociaż to może być dobre na początek, także zróbmy to i buty oczywiście te. Nie będę brać apteczek, potionów. Przegonimy tą falę. On też sobie pójdzie, nie spuszuje nam na pewno dzięki temu. I trochę, o, nie wiem, po co to wziął w sumie. No, w sumie nie było to takie złe, ale mógł jeszcze trochę poczekać. Na dłużej bym to zabrał. Co on kupił? On kupił buty do bójki. O, niestety niewiele mu to da, ponieważ... Bo nie wiem, po co to zrobił w sumie. Zabrał sobie apteczkę, zaraz go bardzo... O, to chamskie, tak. O, jeżeli będzie robił takie wymiany, to bardzo mu to dużo da. Jednak tego spele mają cooldown. Traci dużo last hitów. Niepotrzebnie, niepotrzebnie. O, niepotrzebnie dał się tu shitować. Niepotrzebnie. Bardzo niepotrzebnie. Tam mój plus już wrócił. Zaraz powinien jego, z tego co pamiętam. Zwalił. Krytyki wchodzą na Gangplanku. Chyba to jest postać, która ma najwięcej krytyków w grze. Ponieważ w zasadzie się opiera, to jego Q z krytykiem ma bardzo dużą moc. Jeszcze ogółem jego krytyczny strzał ogółem jest mocniejszy chyba. Akurat tego nie jestem pewien. Ale to bardzo mocna postać jest, jeżeli mu wchodzą krytyki. I w zasadzie w late game'ie powinniście mieć jakieś 80% szans na krytyka, czyli wchodzi praktycznie za każdym razem. Teoretycznie, no w sumie. Znaczy teoretycznie nie za każdym razem, ale w praktyce on właśnie chyba wchodzi za każdym razem. Nie trafiłem w niego, ponieważ podskoczył. Zhitowałem miniona. Jak tu widzieliście, sprawdziłem to. Ponieważ tu mi się, jakby ktoś nie wiedział, nabija dodatkowa mana na tym itemie i gdy nabije się jej 700, to ten item się ulepsza. Wtedy można go uaktywnić, on ma dodatkową fajną pasywkę.
Niepotrzebnie. Rzucam to tu. Rzucam barierę. On chyba nie ma topowej. Ja to zebrałem przed chwilą, ponieważ mi było trochę potrzebne. I tutaj już mam wystarczająco dużą przewagę, by go pokonać chyba. Nie za wiele mi tu można zrobić. Myślę, że ten początek i potem outfarmienie siebie, moje zonowanie go bardzo uszkodziło, że tak to nazwę. 3 sekundy, ja sobie pójdę, żeby to mnie zabiło, gdyż 2000 golda to na pewno się przyda chociażby dla butów dwójek. On już tu pewnie... Three of my skills are useless. No, nie są useless, chłopie, są dobre. Uwierz mi, twoje skille są naprawdę dobre. To mi zapewni bardzo dużą przewagę i teraz kontynuujemy Banshee. Tak, nie mam na razie wystarczająco dużo forsy. Także pytanie, czy będę... O, tak. Muramana, a to jest Manamune. To można spasywować jeszcze. Uaktywnić, o tak to nazwę, i to uaktywnienie działa już jak pasyw. Można po prostu potem zdezaktywować także. I to jest, daje nie najgorszego bursta.
And a bottle of rum.
Pum, zbierzmy, nie wiem po co. On i tak to się będzie bał teraz podejść, gdyż mam bardzo dużą przewagę. Ale to bardzo źle robi. Gdyż ta moja przewaga się tylko powiększa. Ja już mam ile? Dwa levele do przodu. Jak mówiłem, to już nie jest tak duża różnica jak na przykład czwarty a trzeci. Ale to jest nadal duża różnica, dwa levele, ale nie wiem, po co się tak boi. Ja widzę, że on też zebrał apteczkę, też niepotrzebnie, tak jak ja zepsuł. Ja to po prostu spuszuję i będę go... O tak. O tak, źle puszczone ulti, on musiał zużyć flesza. No jakoś to się potoczyło, ale jak widzimy, te krytyki już bardzo dużo zadają. Podstawowy atak zadaje prawie 300. Poczekajmy, aż spadnie, nie zadał mi jeszcze obrażeń od upadku. Zjedzenie pomarańczy. Och, nie wszedł krytyk, wszedł zwykły strzał.
I'll be using you for
Teraz muszę to jak najszybciej spuszować. O, wszedł mi krytyk ze zwykłego ataku.
Unstoppable.
Podoba mi się to, że jeżeli Gangplank będzie miał krytyka w zwykłym ataku, to jest animacja, jakby strzelał. Nie jestem pewien, ale mu się chyba wtedy ciutkę wydłuża zasięg ataku. Ale to są tylko moje przypuszczenia. Mam 1700, mógłbym za nie kupić już Banshee, starczyłoby na Banshee. Jednak nie potrzebuję za bardzo jednego itemu. I wolę bardziej pusznąć. Jak widzimy, moje krytyki... A, spadaj.
Mógłbym z tobą wygrać jeszcze, jakbyś chciał. Jakbym chciał. Niepotrzebnie zużyłem tego, ale zjebał. A, jest dead. Było blisko. Było bardzo blisko wręcz bym powiedział, ale zepsuł. Ten mój Ignite nie był taki zły, jak wyszło na to, ponieważ on nie zrobił tego, co powinien zrobić, że tak powiem. Tu mu się może nabić w zasadzie kill już, bo to niewiele by zmieniło. Kupujemy Banshee i tyle będę dawać w obronę. Już nic więcej obrony nie... Już mu nic więcej, mi nic więcej nie potrzeba na razie w obronę. Ale muszę naprawdę być uważny, czy to się szybko nie zmieni. Nie, nie będę tego kupować. Dokończę sobie ten item, jak już widzieliście. To czekam, aż mi się spasywuje. To bardzo potężny item. Zacznę od tego. Bardzo potężny item, jak na Gangplanka. Infinity Sword. Infinity Sword? Edge, Infinity Edge się nazywa. Bardzo mocny, to też jest bardzo mocny, ponieważ dodaje bardzo duży poke do tego jego Q. Mógłby wziąć tą apteczkę, ale się nie zdecyduje. To nie miałoby zbyt wielkiego sensu i tak już się chyba poddaje. Spadło mu Q, ja go gonię jak najszybciej. Zepsuł swe Q. Jak widzieliście, moje Banshee zepsuło mu ulti. Bardzo źle to zrobił, że pozwolił temu Banshee zatrzymać to ulti. Może się nie skapnął, chociaż to jest duża jednak bariera. Bardzo widoczny item. I w zasadzie to jest dużo szybszy mam cooldown na Banshee niż on na tym swoim ulti. Bardzo dobrze mi tutaj idzie last hitowanie. Mogłoby być zawsze lepiej. Rzadko się kiedy zdarza mi, żeby nie mogło być już lepiej. Ale jak widzicie, to Banshee bardzo dużo zrobi przeciwko temu jego ulti. Powinien skoczyć. Widział, że się przymierzam do strzału. O właśnie, zdjął cooldown. Ja tu już chciałem iść ewidentnie. On już mi prawie nic nie robi. Jednak Banshee to był dobry wybór. Tak jak mówiłem, najważniejsze w tym jest last hitowanie, zbieranie apteczek przeciwnika, nie pozwalanie się outfarmić. Źle to zrobił, bo go hitnąłem z Q. Nie pozwalanie się outfarmić, jeszcze dodaję, tak? No i oczywiście bardzo źle, bardzo. Nie, jest martwy, już się chyba nawet podaje. Legendary nabite, je, motherfucker. I to nawet nie tak, że się poddaje. O, Nie wszystko, nie można mówić przed końcem gry, że już jest GG, ale to już jest raczej. Tak, nie najgorszy mecz, to był bardzo trudny przeciwnik, patrząc z punktu widzenia piku. Ja sobie to wieżę dobiję. Z tym będzie mnie gonił. Tak więc sobie na spokojnie pozbieram apteczki. Jak widzimy, nawet nie doleciało. Także nie mam się za bardzo czym przejmować. Na spokojnie go dobiję. I koniec gry. Nie najgorsza. Nie było tak łatwo, jakby się zdawało. Musiałem się napracować. Myślę, że w sumie ten jego początek bardzo mu zepsuł to. No ale tak bywa. Może się zagapił. Tu szybko sobie muzykę wyłączę. Opa. A jeszcze zlast-hitujmy. Będzie lepiej w statystykach zawsze. I tak, koniec gry. On się właśnie zrespawnował jeszcze, jak można było usłyszeć. Także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, polecajcie mój kanał innym swoim znajomym. Poczekam to. Zdawało mi się, że wyłączyłem muzykę, bo chyba nawet ją wyłączyłem. W takim razie nie wiem, w takim razie to nie uznaję za muzykę. No dobra, <laughs> zdawało mi się, że to muzyka. Oj, sorry. Polecajcie mój kanał znajomym, żebym jak największą motywację miał do pracy. <laughs> Tak. Jeżeli ktoś chciałby zagrać, proszę mi pisać na skrzynce od Skype'a, od YouTube'a, którą codziennie staram się sprawdzać. Na Skype'a raczej nie podam wam, bo nie jest taki oczywisty i bym wolał go mieć na razie, jeszcze póki co do spraw prywatnych, póki się nie wyda. Tak, dobra, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i na razie.